Spróbujmy wyobrazić sobie następującą sytuację. Pijany mąż wraca do domu, krzywdzi żonę, dzieci słowem, ale także dochodzi do rękoczynów. Rano, kiedy trzeźwieje, idzie po rozum do głowy, rozumie, co zrobił, biegnie więc do spowiedzi. Uczciwie się spowiada, żałuje za grzechy, otrzymuje rozgrzeszenie i postanawia poprawę. Ale czy to wystarczy? Czy sprawa już załatwiona? Czy wszystko jest w porządku? Przecież konsekwencje jego grzechu spowodowały, że żona i dzieci w domu cierpią, płaczą, a może nawet są po prostu fizycznie posiniaczeni i okaleczeni. Co powinien teraz zrobić mąż? Oczywiście powinien iść i zadośćuczynić, czyli odpokutować, czyli naprawić to, co złego zrobił swoim najbliższym. Ale jeżeli teraz mąż, zanim dokończyłby naprawiania szkody, jaką wyrządził żonie i dzieciom, umarłby, to przecież konsekwencje jego grzechu ciągle tu pozostają na ziemi. Jest po spowiedzi, jest w stanie łaski uświęcającej, ale grzechów naprawić nie zdążył. Więc jaki będzie jego los? No właśnie, kochani, e, wierzymy, że dusza takiego człowieka po śmierci trafia do czyśćca. I tam niestety musi odczuć konsekwencje swojego grzechu. Tradycyjnie mówimy o tym, że tam cierpi z powodu kar czyśćcowych. A te kary to nic innego jak właśnie świadomość konsekwencji tego, co zrobił złego na ziemi i czego nie zdążył naprawić. Dlatego, moi drodzy, to jest takie ważne, żeby spowiadać się dobrze, żeby nie tylko mówić swoje grzechy uczciwie, otwarcie i do końca, nie tylko postanawiać poprawę, ale także trzeba później naprawiać swoje winy, czyli trzeba zadośćuczynić, pokutować.
Moi drodzy, w ikonografii, czyli na obrazach, tak jak na tym obrazie w Górce Klasztornej, CZYŚCIEC przedstawiany jest często właśnie jako miejsce pełne dusz, które cierpią w ogniu czyśćcowym. Ten ogień to właśnie to, co nas pali. Świadomość konsekwencji naszych grzechów. To jest kara czyśćcowa. I widzimy, że na pomoc przychodzą tym duszom Matka Najświętsza, Pan Jezus, ale także inni, także ludzie. My możemy pomagać duszom czyśćcowym. Jak? Za chwilę o tym powiem, ale jeszcze chcę wrócić do obrazu czyśćca, który porównaliśmy na początku do przedsionka. W średniowieczu uważano, że CZYŚCIEC bardziej jest przedsionkiem piekła, właśnie ze względu na ten ogień, na cierpienie, które spotyka tam duszę po śmierci. Od piekła różnił się tym, że jego kary były trochę lżejsze i nie były wieczne. Niektórzy pozwalają sobie na żart, mówiąc, że CZYŚCIEC i piekło miały ten sam system grzewczy. Natomiast dzisiaj wiemy, że CZYŚCIEC jest bardziej przedsionkiem, albo lepiej mówiąc, leży na drodze do nieba. Dlatego, że kto umarł w łasce uświęcającej, już wie, że do nieba pójdzie. Kto jest w czyśćcu, wie, że do nieba pójdzie. Ale czasami przez CZYŚCIEC, jak mówił święty Paweł, przez ogień, który będzie go oczyszczał. Dlatego już dzisiaj pomagajmy sobie, naprawiając nasze grzechy, ale także pomagajmy tym, którzy być może nie zdążyli naprawić konsekwencji swoich grzechów i oczekują na naszą pomoc w czyśćcu.